Ogór. Ten jara się. <laughs> Ale wyleciał.
O, Ja pierdolę.
<laughs> Tak, tak.
Pamiętacie o gościach tutaj pod górką?
W tamtym miejscu będą dwa ten, dwie skrzynki.
Afer, patrz, czwórka ląduje.
Ja spierdoliłem im.
Tak.
Gościu przed chwilą na górkę wbiegał.
Tutaj jest. Dobijcie go. Szkoda mi ammo. Dzięki.
Na ogórze jest dwóch padów do zlutowania, nie?
Tak, tak, tak.
<laughs> Coś.
Skrzynę. <laughs> Kurwa, jak ten lot był piękny.
Lecą w powietrze.
<laughs>
Kurwa, szkoda, że tego nie widziałem.
Oj, to naprawdę, czekaj, alt Q.